Dzięki. A przed nami walka numer trzy. Schodzimy nieco w dół z kategorią wagową osiemdziesiąt pięć kilogramów. Sponsorem tej walki jest firma Netrium. Zapraszam do narożnika niebieskiego, dwudziestosiedmiolatka reprezentującego Centrum Aktywności Fizycznej Rzeszów. Mierzący sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, ważący osiemdziesiąt pięć kilogramów sześćset gramów z rekordem trzy dwa. Panie i panowie, oto Tomasz Konieczny! A w narożniku czerwonym dwudziestosześciolatek reprezentujący Jarosz Fight Club, mierzący sto osiemdziesiąt cztery centymetry wzrostu, ważący osiemdziesiąt sześć kilogramów z rekordem cztery wygrane, cztery porażki i jeden remis. Oto Bartłomiej Domalik!
Yeah, homie. I thought we told you. We've been fucking.
When I get dusted, I like to spread the blood like mustard. Trust it, the hardcore rain leaves you rusted. Move over, Lucifer. I'm more ruthless, huh? Leave you toothless, you give it, I flip it. Tears don't affect me. I hit 'em with the tech G, disrespect me. My potency is deadly. I'm shooting babies, no ifs, ands, or maybes. Hit mommy in the tummy if the hooker plays a dummy. Slit the wrist a little stiff. After she sucked the dick, I stabbed her brother with the ice pick because he wanted me to fuck him from the back. But Smalls don't get down like that. Turn the fucking lights out.
Sick, thicker than most of these tricks. I got my mind on making money, but you stuck on these fake bitches. I stay blunted and never fronted, and I doubt if I do. Cause if I do, then I get beat up by my fucking crew. A real nigga since you figure that you ready to box. You're catching knots from my nigga Freddie Fox. Uh, you really don't want none for cause I be strapped with a block. And throw things like a on the block.
Przyznam się szczerze, że kiedy patrzyłem na rozpiskę dzisiejszej gali, na zestawienie walk, to jest jeden z tych pojedynków, na które czekam, żeby zobaczyć w akcji Bartka Domalika. Po tym, co on pokazał w pojedynku z Mateuszem Kubiszynem podczas H F O Spartan Night, to było coś fenomenalnego.
No tak, zobaczymy, jak będzie wyglądał na tle Tomasza Koniecznego, no bo faworytem, nie ma się co oszukiwać, jest młodszy o rok, nieco wyższy Bartłomiej Domalik. Tomasz Konieczny to reprezentant Podkarpacia. Bilans widzimy trzy zwycięstwa, dwie porażki, ale ostatnio dwa zwycięstwa na galach Angels of Glory i na gali M F C.
gdzie walczył z dużo cięższym rywalem, nawiasem mówiąc, co pokazuje, że gdzieś ten rozwój Tomasza Koniecznego idzie chyba w dobrym kierunku i on sam wczoraj mówił podczas ceremonii ważenia, że jest naprawdę dobrze nastawiony i nie obchodzi go to, że jest skazywany na pożarcie. On ma wyjść i po prostu wygrać z Domalikiem.
No tak, ale jeżeli w narożniku ma się kogoś takiego jak Łukasz Jarosz, no to wiemy, czego się spodziewać. Łukasz Jarosz, dla tych z Państwa, którzy nie, nie śledzą może legend kickboxingu polskiego, mistrz świata ISKA, mówimy tutaj o, no, o zawodowstwie, ale także amatorskim, mistrz Polski, mistrz Europy, mistrz świata, trzykrotny mistrz Polski w Oyama Karate, tych e, osiągnięć na swoim koncie trener walczącego tutaj w czerwonym, w czerwonych spodenkach Bartłomieja Domalika ma naprawdę ogrom, niesamowicie dużo.
Na dystansie, słuchacie moich komend, ja mówię stop, przerywacie walczyć, ok? Jak powiem break, każdy z was pełny krok do tyłu i walczy dalej bez komendy. Wszystko jasne? Powodzenia. Sędzia. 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 Pierwsza runda. Czas. Walcz!
No to jest jedna z tych legend obok Marka Piotrowskiego, Przemysława Salety, kilku innych zawodników. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Jeżeli chodzi o ceremonię ważenia, osiemdziesiąt pięć kilogramów sześćset gramów Konieczny, osiemdziesiąt sześć kilogramów Domalik w czerwonych rękawicach, w czerwonym narożniku.
Bardzo dobrze ustawiony jest pięściarsko Bartłomiej Domalik i myślę, że na to powinien zwrócić uwagę Tomek Konieczny w tym pojedynku. Trzymaj dystans, low kick, ruchliwość. To są mocne strony Tomka Koniecznego. Zobaczymy, jak poradzi sobie w tym pojedynku.
Ale
Ależ potężny, mocny, krótki low kick i ponowienie. Znowu low kick na wykroczną nogę.
Domalik fizycznością przypomina trochę Jarosza, bo też jest taki naprawdę mocny, silny chłop. Zobaczymy, jak się to będzie przekładało na tę rywalizację, bo na razie mam wrażenie, że Konieczny zaczął z takim luzem, swobodą, bez jakiejś większej, większego respektu do swojego rywala.
Ale jeżeli tak będzie wystawiał zawodnik w niebieskich spodenkach swoją lewą nogę i pozwalał bezkarnie obijać ją Bartkowi Domalikowi, no to szybciutko zacznie odczuwać siłę tych kopnięć. Proszę, kolejny low kick.
Świetnie, świetnie.
Mówi się o tym, że low kick to taka niedoceniana troszeczkę, a to jest potwornie skuteczna technika.
No ale mówił o tym Karol Łasiewicki, prawda, że on za pół godziny to już nie będzie w stanie chodzić, bo kilka takich mocnych, niskich kopnięć przyjął na nogę. No to później naprawdę jest następny dzień wielka katorga dla zawodnika, który tę nogę ma porozbijaną kopnięciami.
No ciekawe, czy na dłużej zadomowi się w tej kategorii wagowej Bartek Domalik, bowiem jego kategoria to tak osiemdziesiąt jeden kilogramów, tutaj osiemdziesiąt pięć. No i ale jeżeli będzie chciał tutaj coś znaczyć w tej kategorii wagowej i w niej pozostać, no to musi taki test, jakim jest Tomasz Konieczny, zdać, no i to z wyróżnieniem.
Ok? Złożone, ok?
Chwila odpoczynku, no bo było tam kopnięcie nieprzyjemne dla mężczyzny, delikatnie mówiąc, no ale wznawiamy pierwszą rundę pojedynku Domalika z Koniecznym. Próba teraz takich bezpośrednich, półdystansowych wymian po obu stronach.
Ale zauważ, jak składa lewy, prawy i jest low kick. Teraz po przeskoku taki front kick. Ach, ładnie zafunkcjonowała tam lewa ręka u Domalika.
No on ma taki destrukcyjny styl, on każdym tym kopnięciem zamierza wyrządzić krzywdę swojemu rywalowi i dzisiaj doskonale pokazuje to na tle Tomasza Koniecznego.
Ale Tomasz Konieczny po raz kolejny już troszeczkę widać skrzywił się delikatnie po tym kopnięciu Tomek Konieczny, ale ten potrafi zmienić ustawienie, zmienić położenie, z lewej, z prawej nogi wyprowadzić low kick Tomek Konieczny, a więc nie pozostaje dłużny Domalikowi.
Boli, <laughs> krzyczy trener Jarosz, na pewno boli Tomasza Koniecznego i teraz wypalił wysokim kopnięciem Domalik, po to właśnie usypiał czujność Koniecznego, by później poszukać kończącej techniki na głowę.
Uniknął tego kopnięcia, podwójny.
Nogi wykrocznej rywala, a potem, kiedy ta defensywa będzie już naruszona, no to będzie szukanie high kickiem głowy Tomasza Koniecznego.
No musi uważać Domalik, ale bardzo dobrze radzi sobie z tym lewym prostym Tomek Konieczny. Dobrze funkcjonuje ta lewa ręka u niego, ale pytanie, ile potrafi wytrzymać lewa noga?
No już była próba zmiany pozycji na mańkuta, co jest sygnałem, że faktycznie ta lewa noga daje się we znaki Koniecznemu.
Ależ ładny teraz był ten prawy sierpowy po delikatnym zwodzie. Niewiele brakowało, a dałby się zaskoczyć Tomek Konieczny.
A więc dołożył coś nowego do swojego repertuaru Domalik.
O, pięściarsko jest lepszy od Tomka Koniecznego, to bez dwóch zdań.
Ja myślę, że tutaj decydujący jest po prostu czynnik siły fizycznej. No widzimy, że Domalik to jest taran, jeżeli chodzi właśnie o fizyczność, o kopnięcia. No i teraz kolejne próby rozmontowania lewej nogi Koniecznego.
No, pytanie, jak kondycyjnie wytrzyma trudy tego pojedynku Bartłomiej Domalik. Czy będzie w stanie na tak dużej intensywności walczyć przez pełne trzy rundy?
On jest tą stroną atakującą, on teraz, on stara się inicjować te ataki, a to kosztuje bardzo dużo sił.
Ale w międzyczasie był naprawdę bardzo dobry, precyzyjny prawy sierpowy Tomasza Koniecznego. Myślę, że to jest sygnał ostrzegawczy dla Domalika, że tutaj nie można rywala lekceważyć, ale w odpowiedzi dokładnie tym samym chce odgryźć się Domalik.
Chyba zauważ, że Domalik zakończył akcję jeszcze wysokim kopnięciem. Natomiast na pojedyncze ciosy nastawia się Tomek Konieczny. No, tak jak gdyby już w tej rundzie chciał załatwić sprawę Bartek Domalik, zdecydowanie przełamać swego rywala. Naciągnięte kolano, może wykonać zawodnik taką technikę tylko raz, oburącz trzymając głowę rywala. Ładna akcja bokserska. Troszeczkę na w końcówce źle stanął na nogach.
No ale widzimy w ogóle to ustawienie Domalika. Nisko pochylona głowa, klasyczne nastawienie tak naprawdę na wymiany, na rywalizację cios za cios, kopnięcie za kopnięcie. Próba prawego podbródkowego Koniecznego, ale zabrakło precyzji, ale ten lewy hak pod prawy łokieć już poskutkował.
Tak, tylko nieco szybciej wyprowadza i zadaje ciosy Bartek Domalik. Bardzo ładny był nie tak dawno podwójny low kick na nogę wykroczną. No, musi wrócić prawa ręka do głowy Bartka Domalika, bowiem jeżeli pozostawi, potrafi wykorzystać ten lewym sierpem. Silne ma to uderzenie Tomek Konieczny. Efektowna druga runda w wykonaniu obu panów. Tą stroną atakującą cały czas. Niezmiennie tutaj jest zawodnik w czerwonych spodenkach, więc Bartłomiej Domalik. To nie zmienia faktu, że trzeba oddać Tomkowi Koniecznemu, że potrafi się ustawić, potrafi zastawić, potrafi zblokować. Nie odpowiada może taką liczbą kopnięć i ciosów jak jego rywal, co nie zmienia faktu, że, no, że trzyma, próbuje dotrzymać kroku Domalikowi.
No trzeba przyznać, że ma bardzo odporne nogi, bo pomimo tych kopnięć wielu, jakie zaserwował mu Domalik, to widzieliśmy, że praca nóg w dalszym ciągu była na odpowiednim poziomie, jeżeli chodzi o Tomasza Koniecznego. W międzyczasie Marta Waliczek nam mignęła, więc zawodniczka, którą zobaczymy tuż po tym pojedynku, no i to będzie kapitalnie zapowiadająca się rywalizacja z Dominiką Filec.
Taka walka o panowanie na Śląsku, która jest zorganizowana w Warszawie.
A może i w Polsce nawet, nie tylko na Śląsku, bo obie panie naprawdę potrafią wojować spektakularnie. To był ten akcent, który bardzo mi się spodobał, taki lewy hak w drugie tempo.
Troszeczkę za bardzo był wychylony na lewą nogę, zabrakło miejsca, żeby wyprowadzić to kopnięcie prawą nogą później nieco precyzyjniej Tomkowi Koniecznemu. Zaczynamy, trzecia runda. Przypomnijmy, Bartłomiej Domalik, czerwone spodenki, Tomasz Konieczny, spodenki niebieskie.
Wycinka ze strony Domalika, znalazł się na deskach po raz pierwszy Tomasz Konieczny. Oczywiście nie ma liczenia, no bo to było wycięcie. Ale sędziowie punktowi też na takie akcenty zwracają uwagę.
Zauważ, że w momencie, kiedy decyduje się zaatakować, wyprowadzić kopnięcie Tomek Konieczny, delikatnie schodzą mu w dół ręce.
Ładna akcja, lewy i wysokie kopnięcie. Front kick Domalika. Ładnie prawa ręka zafunkcjonowała u Koniecznego.
Próba. No chce głowę urwać Domalik tym prawym Tomaszowi Koniecznemu. I teraz są kolana, jeden, drugi, znowu próba wycinki. Przechwycił jednak to wszystko i przetrwał Konieczny.
No mówmy się, Tomek Konieczny zdaje sobie sprawę, że to jest, jeżeli on chce wygrać tutaj ten pojedynek, to naprawdę musi mocno zaatakować, a najlepiej znokautować Bartłomieja Domalika. To boli, to boli.
Piękna kombinacja. No taką,
I jakie tempo w tej trzeciej rundzie, naprawdę. To jeszcze minuta i pięćdziesiąt prawie sekund. Potwornie dużo czasu.
taką esencję K jeden prezentuje nam Domalik, jeżeli chodzi też o liczbę zadawanych ciosów i kopnięć w jednej kombinacji.
Podpowiedział Łukasz Jarosz, wysokie kolano i natychmiast wprowadził to w użycie Bartek Domalik, ale tak jak gdyby zaczynało delikatnie brakować paliwa Bartkowi Domalikowi.
No tak, teraz łapie głębokie oddechy i to był bardzo dobry cios ze strony Koniecznego.
O, trafiony prawym sierpem.
Ten prawy sierpowy już w drugiej rundzie, mówiłem o tym raz, postraszył Domalika. Nie wiem, czy to nie jest moment, w którym Konieczny powinien zdecydować się na taki frontalny, zdecydowany atak, by nie dać odpoczynku Domalikowi.
Potwornie zmęczony Domalik. Wystrzelał się w ciągu tych dwóch rund, teraz tej trzeciej. Chyba że złapie drugi oddech, bowiem... Ale mocny, lewy high kick. Ładnie, lewy sierpowy i zejście w lewą stronę Tomka Koniecznego. Oj, trafiony, mocne było to kolano, zafunkcjonowało tam.
No, wydawało się nawet przez moment, że naprawdę będzie nerwowa reakcja Koniecznego na to kolano właśnie, ale przetrwał to wszystko. A Domalik pokazuje, że zamierza się jeszcze tutaj w samej końcówce i odrodzić, i postawić.
Wpada ciałem, górną częścią ciała w Domalika Tomek Konieczny i nie ma tam wtedy możliwości wyprowadzenia kopnięcia, zadania jakiegoś ciosu. Brakuje mu wtedy tego ruchu.
No ale Łukasz Jarosz już cały czas powtarza, żeby wysoko ręce były ze strony Domalika, żeby nie dał się tutaj zaskoczyć na ostatniej prostej tego pojedynku.
osiemnaście sekund. Poszukał dołu, prawy na dół, lewy low kick, prawy low kick. Teraz poszukał gdzieś w końcówce jeszcze takiego prawego z dołu. To taka walka na wyniszczenie w tej trzeciej rundzie. Obaj naprawdę i Tomek Konieczny, i Bartek Domalik dali kawałek, popis dobrego kickboxingu.
Super!
Dokładnie tak, super.
Zgadzamy się.
Brawo, ręce.
W narożniku.
Ale Łukasz Jarocz powiedział, że on absolutnie z tym nie ma problemu, bo nie, nie zdarzają mu się.
Nie ma problemu, tak. Teraz jeszcze najlepsze fragmenty i posłuchajmy werdyktu.
Trzecia walka sponsorowana przez firmę Netrium za nami. Czas wyłonić zwycięzcę na podstawie kart punktowych. Rezultat dwa do remisu. Pojedynek wygrywa Bartłomiej Domalik!
A więc dwa do remisu. Jeden z sędziów miał na swojej karcie remis, dwóch pozostałych wskazało na triumf Bartłomieja Domalika, który, myślę, zdał egzamin. Pokazał nam naprawdę kawał niezłego, takiego mocnego męskiego K jeden.
Tak, no ale tylko pytanie, jestem bardzo ciekawy. Ta kategoria wagowa, czy tutaj Bartek zadomowi się na dobre? No jeśli wygra, takie były zapowiedzi, to na jednej z kolejnych gal zostanie zorganizowany rewanż Bartka Domalika z Mateuszem Kubiszynem. Byliśmy świadkami tej fenomenalnej walki i będzie to wtedy walka o pas H F O, a więc ten pierwszy warunek Bartek wygrał, a więc czyżby kolejna walka już o pas H F O?
Dziękujemy obu fighterom. Zapraszam Bartłomieja Domalika na wywiad.
Nie mielibyśmy nic przeciwko.
No prosiłoby się, bo Domalik zawsze jednak do ringu wnosi nie tylko siłę fizyczną, ale po prostu emocje, a przecież tych emocji oczekujemy po galach H F O i na razie nie możemy być rozczarowani. Trzy walki, dwa nokauty, jedna decyzja sędziowska.
No i Państwo już doskonale wiecie, co jest wizytówką Bartka Domalika, a więc akcje pięściarskie plus low kicki, niskie kopnięcia. No i widać, że funkcjonuje, szczególnie to, ten low kick nogą wykroczną funkcjonuje u niego naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
No tym ciekawsza będzie rywalizacja kolejna z Mateuszem Kubiszynem, bo Kubiszyn ma przecież też doświadczenie bokserskie. On stoczył sześć pojedynków na zasadach boksu zawodowego, trzy zwycięstwa, trzy porażki, ale miał na koncie między innymi triumf przez nokaut w pierwszej rundzie w Anglii z Damienem Sullivanem.
Raz jeszcze te najciekawsze fragmenty pojedynku Tomasza Koniecznego z Bartłomiejem Domalikiem. Przypomnijmy, to trzecia walka gali M H organizacji H F O, zorganizowanej w studiu telewizyjnym Telewizji Polskiej przy ulicy Woronicza w Warszawie.
No i przed nami już dwie główne walki wieczoru.
A przenieśmy się tym samym do Bogusława Soleckiego. Obok niego zwycięzca, więc Bartłomiej Domalik.
Gdy do ringu wchodzi Bartłomiej Domalik, możemy się spodziewać, że będzie bardzo, bardzo ostro. Zawsze y, walczysz efektownie, ale z drugiej strony, kiedy ma się w narożniku Łukasza Jarosza, więc legendę polskiego K jeden, nie może być inaczej.
Dobry wieczór Państwu i dziękuję za miłe słowo. Tak, jak najbardziej. Łukasz jest świetnym zawodnikiem, no i świetnym trenerem, także no nie może być inaczej.
Opowiedz o tej walce dzisiejszej, ona była naprawdę bardzo wymagająca. Wyrównany pojedynek, zresztą werdykt wskazuje na to, dwa do remisu.
Tak, no była bardzo trudna. Przeciwnik też nie był słaby, bo bardzo dobry zawodnik. A walczyłem na tyle, ile mi pozwoliło zdrowie, bo wiadomo, jaką mieliśmy teraz sytuację w Polsce. I nie były to takie przygotowania, jak jakbym mógł sobie pozwolić w normalnym okresie.
Opowiedz o tych kategoriach wagowych, bo początkowo miałeś walczyć w osiem jeden, ostatecznie osiem pięć. Skończyło się, to jest wynik tej pandemii, że trochę było za dużo kilogramów?
Nie, nie, nie. Ja walczyłem w osiem jeden, ale już ostatnia walka na H F O była w osiemdziesiąt pięć kilogramów. Tam poczułem się dobrze w tej wadze, mimo że nawet nie ważyłem tych osiemdziesięciu pięciu kilogramów. Teraz zdecydowałem, że nie będę już zbijał do niższej, tylko będę trzymał do osiemdziesiąt pięć i, i super.
Szefowie organizacji H F O potwierdzili, że w momencie, kiedy wygrasz tę walkę, a tak się stało, kolejna będzie o pas H F O i to pewnie z Kubiszynem.
Super, super mi to słyszeć. E, nie wiem z kim, z kim mi zaproponują, ja biorę tą walkę, bo nigdy sobie nie wybieram przeciwników.
Gratulacje raz jeszcze, a my teraz przenosimy się do studia.
Dziękuję bardzo.